Witam serdecznie, Surowcowe Info. W poniedziałek 9 lutego zaczynamy znów od złota, ponieważ to jest cały czas gorący temat, a trafiłem na bardzo ciekawą prognozę, bardzo prowzrostową, ponieważ analitycy z Citibanku szacują, że gdyby inwestorzy zwiększyli swoje zakupy złota z obecnych 300-400 miliardów rocznie do 2 bilionów dolarów, czyli około pięciokrotnie, cena uncji złota tylko i wyłącznie na podstawie tego ruchu mogłaby przekroczyć 10 tysięcy dolarów za uncję. Może to oczywiście brzmieć jak olbrzymia kwota pieniędzy, wręcz nierealna, natomiast wzrost o około bilion dolarów stanowiłby zaledwie 1/600 globalnego majątku gospodarstw domowych. Tak więc wcale to nie jest duża kwota, ale ona też pokazuje coś troszkę innego. Ona też pokazuje, że tak naprawdę relatywnie niewielki przyrost inwestycji w złoto może doprowadzić do bardzo dużych wzrostów cen tego surowca. Tak więc musimy mieć to na uwadze w kontekście właśnie tego, co się dzieje na rynkach, ponieważ mamy od kilku lat bardzo duży przyrost kapitałów inwestycyjnych. Nawet wyższe depozyty tutaj nie są w stanie powstrzymać tego napływu kapitału na rynki. On wielokrotnie przekracza PKB czy poziom inflacji, więc tutaj mamy do czynienia z sytuacją, która jest tak naprawdę prognozą tego, że jeżeli będzie rosła ilość kapitału na rynku i ona będzie częściowo pakowana w złoto, może to po prostu pompować tą cenę złota w sposób totalnie niezależny, pomimo tego, że gwarantem pewnych cen złota miały być rezerwy banków centralnych, ale jednak złoto jest po prostu aktywem fizycznym, którego mamy ograniczoną ilość. Tak więc to jest sytuacja, jaką mamy na rynku złota. Ja oczywiście bardzo serdecznie dziękuję Wam za obecność dzisiaj. Dziękuję oczywiście wspierającym ten kanał za możliwość realizacji dzisiejszego materiału i chciałbym przypomnieć, że cały czas trwa konkurs Invest Cuffs, można głosować jeszcze w tym miesiącu, tak więc bardzo serdecznie zachęcam do głosowania na mnie w kategoriach dwóch, analityk oraz influencer roku. Macie link zarówno w kodzie QR, który widzicie na ekranie, jak i także w opisie materiału link bezpośrednio do formularza głosowania. Oczywiście w innych kategoriach mamy różnych nominowanych, natomiast w kategorii analityk oraz influencer gorąco zachęcam do głosowania na mnie. Za każdy głos z góry serdecznie bardzo dziękuję. I oczywiście w tym kontekście powiem do zobaczenia w Krakowie, ale wcześniej oczywiście cała masa materiałów, bo jednak konferencja jest w marcu, my jesteśmy w lutym, tak więc popatrzmy, co ciekawego widać na wykresach na początku drugiego tygodnia lutego.
I patrzymy na wykresik złota, który, jak widzimy, oscyluje nam w okolicach 5000 dolarów za uncję. Tak więc powróciliśmy, widzimy, że tutaj mieliśmy, <laughs> zobaczcie, jak idealnie ten rynek się wpisuje, jak tu twierdzić, że Fibonacci nie działa na tych rynkach, jak zobaczcie. Ruch oczywiście był zamarkowany w dół, nieco niżej, natomiast zatrzymał się na zniesieniu Fibo, które mamy tutaj wyznaczone na poziomie 4656 dolarów z haczykiem. Dołek mieliśmy 4000, znaczy zakończenie ruchów 2 lutego mieliśmy 4665, tak więc tutaj 9 dolarów różnicy. Kolejnego dnia otworzyliśmy się 664, czyli jeszcze tutaj mniejsza różnica 8 dolarów. Potem walczyliśmy z przedziałem 5000 dolarów, żeby w piątek zaliczyć dołek na 4654, czyli 2 dolary poniżej zniesienia Fibonacciego i dzisiaj przewalczamy ponownie te poziomy. Tutaj oczywiście jest korelacja pomiędzy złotem i srebrem napędzająca ceny metali i to jak najbardziej jest widoczne również na innych wykresach. Chociażby na tym wykresie, że ta korelacja tutaj jak najbardziej istnieje, tak? Widzimy, że mamy sytuacje, w których no, są momenty, że rosną oba instrumenty, natomiast generalnie co do zasady, kiedy jeden się osłabia, drugi rośnie. To nie jest żadna nowość, to nie jest żadna tutaj technologia, którą powinniśmy nazywać czarną magią, to jest po prostu znany nam aspekt na bardzo szerokim rynku metali szlachetnych, zwłaszcza korelacji dolara ze złotem. To jest tutaj według, co prawda, Kelvina Wonga, analityka Fuanda, jest to bardzo krótkoterminowa korelacja, natomiast ona jest dłuższa, aczkolwiek myślę, że tutaj będziemy mieli ze względu właśnie na tą sytuację związaną z odejściem od ryzyka, z tą sytuacją związaną z występowaniem nadwyżek kapitałowych, będziemy mieli przejście również w stronę takich sytuacji, że złoto i dolar będą rosły jednocześnie, co wcale nie jest, tak jakbym powiedział, niezwykłe. Tak więc mam przeczucie, że najgłębsza korekta na tym ruchu w tych ostatnich dniach już jest za nami, ale cała sytuacja wcale nie oznacza, że nie będzie jeszcze jakichś tutaj spadków. Jesteśmy przy bardzo istotnej granicy, o której rozmawialiśmy w programie wielokrotnie, że 5000 i tak naprawdę wszystkie psychologiczne okrągłe poziomy potrafią stawiać pewien opór przez jakiś czas. Przy 4000 to nam nie wystąpiło, natomiast jeżeli byśmy mieli sobie przypomnieć, no to tutaj okres poziom 3000, ja to na szybciutko gdzieś tutaj mi się, mam nadzieję, uda narysować. Tu w tych okolicach mamy, tak.
Widzimy, że zaczynaliśmy podjeżdżać w te okolice na 40 dolarów wcześniej, ale tutaj widzimy, że ten okolice od marca do kwietnia, tak więc przez miesiąc, tak, praktycznie przez miesiąc tutaj zaczynaliśmy atakować te okolice 13-14 marzec ubiegłego roku, natomiast 9 kwiecień dopiero zaczęliśmy wychodzić znacznie, znacznie wyżej już na stałe. Tak więc te psychologiczne okrągłe poziomy potrafią czasami zaskoczyć. Tu się okazuje, że granica korekty była troszkę może niedoszacowana, natomiast generalnie rzecz biorąc sprawdziło się, że zejdziemy poniżej 5000 dolarów. Niewiele się pomyliłem, więc też uważam to za całkiem udaną prognozę. Jeżeli zaś chodzi o rynek srebra, tutaj też sytuacja wcale nie jest jakaś bardzo jasna i klarowna. Tutaj pamiętajmy, że ten dualizm i fakt, że srebro nie jest rezerwą banków centralnych, no sporo niestety ogranicza nam możliwości, ale też widzimy, że 72 okazały się solidnym wsparciem. Co prawda jesteśmy niżej, mieliśmy tutaj potężny zjazd o 19% w 5 lutego, natomiast no, kolejne perspektywy, no to niestety byłyby, ale tak, znów zobaczcie, pierwszy zjazd 30 stycznia do zniesienia FIBO 50%, kolejny zjazd tutaj z 6 lutego jest do poziomu 61,8, tak więc kolejnym targetem teoretycznie jest nawet poziom poniżej 40, w okolicach 48 dolarów, ale też myślę, że możliwe, że do niego nie dojdzie, możliwe, że tej korekty tak głębokiej nie będzie, tym bardziej, że niedługo powinniśmy poznać raport Silver Institute dotyczący srebra, co powinno nam dać perspektywę jednak prowzrostową, bo tego srebra powinno nam brakować na rynku. Ja oczywiście gorąco zachęcam, żebyście dawali znać w komentarzach, co wy sądzicie o sytuacji rynkowej. To jest program dla Was, więc jak najbardziej jestem tutaj otwarty na i sugestie, co analizować, jak i kwestie związane z tym, jak wy postrzegacie rynek, bo być może macie jakieś inne interesujące spojrzenie, więc też moglibyśmy się z tym zapoznać. Jeżeli popatrzymy sobie na rynek kawy, tu mam akurat otwartą robustę, tak, myślę, że możemy zobaczyć, jak ta sytuacja na robuście wygląda. Jest tutaj pewna stabilizacja. Widać, że ten rynek zszedł, jest w konsolidacji szerokiej, bo jednak szerokiej, bo 600 dolarowej. Niemniej jednak ten rynek jest raczej w tendencji spadkowej. To myślę, wszyscy widzimy cały czas. Nie jesteśmy przy dołkach z lipca, natomiast biorąc pod uwagę, że tutaj powstał niższy dołek, to może to nam sugerować, że ten rynek jest cały czas jednak w tendencji spadkowej i tutaj mieliśmy nie tworzenie się konsolidacji, mimo że tak to wygląda na pierwszy rzut oka i tak to jest często opisywane, tak, ta konsolidacja ma szansę tutaj zaistnieć, tym bardziej, że tworzy się nam coś w rodzaju inside bara na dzisiejszej świeczce, ale myślę, że może się okazać, że jednak ta tendencja spadkowa będzie nas dobijać bardziej. Tym bardziej, że mamy bardzo silną tendencję spadkową na arabice. Jest to związane przede wszystkim Przez sentyment rynkowy, silniejszy dolar amerykański względem reala brazylijskiego, ale też perspektywy obfitych zbiorów kawy w Brazylii, które mają osiągnąć rekordowy poziom według niektórych źródeł 75,8 miliona 60-kilogramowych worków. Mamy też spadek zapasów kawy w magazynach ICE. Są one niższe w tym sezonie o ponad 50%, czyli tutaj też ta różnica nam się nieco zmniejsza. Tak więc rynek kawy raczej ma przed sobą perspektywę ponownego przetestowania dołków, które tutaj mamy, czyli dołków na poziomie 277, 277, 278, 79. Tak, to są poziomy, przy których powinniśmy spodziewać się przetestowania dołków, a kolejny poziom to jest niestety już 240 centów. Więc w tej sytuacji moglibyśmy oczywiście się zacząć zastanawiać, czy szukać korekty jak zakończenia ruchu dla tej perspektywy właśnie od szczytu do ostatniego dołka, czy może powinniśmy sobie zastanowić się nad takim Fibonacci, tak? I wtedy widzimy, że tutaj kolejny próg to jest po przejściu 286, czyli tych poziomów, przy których jesteśmy aktualnie. Kolejny próg mamy przy 253 centach, tak więc też 13 centów różnicy względem tutaj, względem tego, co mamy wyznaczone na 240 centach. Tak więc perspektywa, jakkolwiek byśmy nie patrzyli na rynek kawy, raczej jest perspektywą negatywną. I tu pojawia się ten aspekt problematyczny, że mamy mieć dobre zbiory, mimo że teoretycznie jest to ten gorszy rok, jeżeli chodzi o zbiory kawy w Brazylii. Jeżeli chodzi o rynek kakao, to tutaj względna stabilizacja, choć może pojawić się kolejny czynnik prospadkowy związany z tym, że mamy oczywiście perspektywę słabego popytu, do czego przekonują nas producenci czekolady w swoich komunikatach. Była o tym mowa ostatnio w ubiegłym tygodniu, ale mamy też niesprzedane ziarna zarówno na Wybrzeżu Kości Słoniowej, jak i w Ganie. W tej chwili około 50 tysięcy ton niesprzedanego kakao zalega w portach. Cocobod stara się przeprowadzić jakieś tutaj rozwiązania, które pozwolą się pozbyć tego kakao, ale to sugeruje, że mamy pewien problem. Zapasy kakao wzrosły szósty tydzień z rzędu w Stanach Zjednoczonych, są o 29% wyższe niż rok temu, niż w poprzednim sezonie w zasadzie. To czy są wyższe niż rok temu, tak, ale mówimy tu oczywiście w perspektywie sezonowej. Tak więc tutaj sytuacja jest dość jednoznaczna. Mamy w tej chwili pozytywną sytuację na kakao pod względem podażowym. Nie ma w tej chwili żadnej perspektywy szoku popytowego, który powinien nas sugerować, że ten popyt będzie rósł. Mamy solidne wsparcie na 4000 dolarów. I pytanie, czy je przebijemy, czy nie, to tutaj bardzo dużo zależy od bardzo bieżących czynników, jakie mogą się pojawić w kontekście oczywiście rynków po stronie popytu przede wszystkim. Po strona podaży, nawet jeżeli by doszło do straty rzędu nawet 10% produkcji ganijskiej z jakiegokolwiek powodu, to raczej nie powinno to być wielkim problemem. Dopiero straty rzędu 10% na Wybrzeżu Kości Słoniowej mogłyby nam pchnąć te ceny. Tak więc sytuacja na kakao jest względnie, bym powiedział, stabilna. Sytuacja na rynku pszenicy, nie będę tutaj dzisiaj dużo mówił o rynkach rolnych, z tego względu, że to poznamy raporty USDA i nie ma sensu po prostu o nich mówić za dużo, choć tutaj na rynku pszenicy te wzrosty, ten fakt, że nie zeszliśmy w stronę 500 centów, to sugeruje, że jednak rynek obawia się tego, jak ten atak zimna ostatni wpłynął na uprawy pszenicy ozimej na półkuli północnej. Tu mowa zarówno o pasie amerykańskim, więc może już pierwsze informacje będą w tym raporcie USDA, który poznamy jutro, 10 lutego, czy też mowa o sytuacji związanej z uprawami w Rosji, na Ukrainie czy Europie, bo jednak tutaj też ta pszenica ozima też stanowi bardzo istotny aspekt. Tak więc na to będziemy oczywiście zwracać uwagę. Mamy również spadek prognoz dotyczących eksportu pszenicy z Ukrainy. APK Inform szacuje w tej chwili eksport na 14,5 miliona w tym sezonie, sprognozowany wcześniej 16,7. Spadek wynika z ataków rosyjskich na infrastrukturę energetyczną, na infrastrukturę transportową na Ukrainie. Ta wojna wciąż tam trwa i wciąż ma pewien wpływ, a Rosja w tej chwili wygląda na to, że stara się zbudować sobie jak najmocniejszą pozycję negocjacyjną, ponieważ trwają cały czas jakieś formy różnych rozmów, negocjacji pomiędzy Rosją a Ukrainą i tu powinno być to prowadzić do zawieszenia broni, jednak w sytuacji, jaką mamy, to niestety, ale Rosja nadal przeprowadza ataki, Ukraina zresztą oczywiście też, bo jednak wojna trwa obustronnie. Tak więc tutaj obie te sytuacje mają miejsce i niestety, ale odbija się to na możliwościach eksportowych pszenicy z Ukrainy, co powinno nam powodować wyższe zainteresowanie, choć w Argentynie, która jest bardzo istotnym producentem pszenicy, przede wszystkim na rynek lokalny Ameryki Południowej, pogoda się zaczyna poprawiać. Mieliśmy bardzo suchy styczeń, ale już tutaj ten okres lutego zaczyna się nam poprawiać, więc tutaj perspektywy nie powinny być takie złe. Tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej. Zanim przejdziemy do ropy, zaczniemy sobie od gazu ziemnego. Tutaj sytuacja jest dość stabilna. Zbliżamy się w stronę tutaj wsparcia w okolicach 3 dolarów za MMBTU. Zanim omówię kwestie związane z rynkiem amerykańskim, który jest głównym napędzającym ten rynek nad gaz, ten rynek, ten wykres, który mamy. Jednocześnie też serdecznie dziękuję Arkowi za polecanie mojego programu, Arkowi Jóźwiakowi. Jak najbardziej na niego słuchajcie, w konkursie Invest Cuffs możecie zagłosować w kategorii na przykład Dziennikarz Roku. Tam też Arek jest nominowany, więc Też zachęcam, że przy okazji możecie zaznaczyć jego nazwisko, ale w kategorii oczywiście dziennikarz roku. W kategorii analityk no konkurujemy, tak więc no nie będę polecał kolegi mimo wszystko. Będę polecał, zachęcał do głosowania na mnie w tej kategorii, ale na Arka można jak najbardziej w kategorii dziennikarza roku. Tak więc tyle wtrącenia jeszcze w kontekście konkursu Invest Cuffs. Natomiast Mitsui & Co jest w drugiej fazie zakupu udziału w drugiej fazie projektu Northfield od Qatar Energy, żeby zwiększyć dostawy do Japonii LNG. Już mamy z ubiegłego tygodnia, czyli na początku lutego, podpisaną umowę między Qatar Energy a JERA na 27-letni okres dostaw schłodzonego gazu, więc tu kolejna firma, która będzie wchodzić i finalizuje według niektórych źródeł już warunki tej umowy. Może to oznaczać, że będzie tutaj to bezpieczeństwo energetyczne Japonii w oparciu o gaz ziemny jest bardzo poważnie traktowane i raczej nie jest to kontekst tylko i wyłącznie paliwa przejściowego, jak to się nam czasami to nazywa w naszej części świata. Musimy oczywiście pamiętać, że potencjalna wojna w Iranie może dotknąć tranzyt w cieśninie Ormuz, który jest nie tylko miejscem przepływu 20 czy 25% ropy naftowej, ale także około 20% globalnego eksportu LNG, również tego, który trafia do nas, do Polski, do Świnoujścia, więc jest to też jak najbardziej oczywiście zagrożenie dla nas. Jednocześnie zaczęła się olimpiada zimowa, tak więc mam nadzieję, że i Stany Zjednoczone, i Izrael, i Iran uhonorują fakt, że w trakcie Igrzysk Olimpijskich jest ta zasada antyczna niewszczynania wojen, nieprowadzenia wojen i że będzie ona zachowana. Pamiętajmy też, że w 2022 roku Władimir Putin zaatakował Ukrainę właśnie po Rosji, po zakończeniu Igrzysk Olimpijskich w Pekinie, choć podejrzewam, że tu były duże naciski ze strony władz chińskich, a dokładniej prezydenta. Ceny spotowe w Azji spadły o 7,7%, co też prawdopodobnie odzwierciedla się w cenach gazu amerykańskiego do poziomu 10,7 za marcowe dostawy. Z kolei zapasy gazu w Unii Europejskiej no dość kiepsko wyglądają, ale pamiętajmy, że mamy już luty. Na koniec tutaj ostatniego tygodnia mieliśmy zapasy na poziomie 37,1% w magazynach podziemnych, 50 ponad procent w terminalach importowych. My w Polsce mamy troszkę lepiej, bo prawie 60% w magazynach podziemnych i 73% prawie w terminalach importowych, tak więc my troszkę wyżej niż średnia, co jest, no, stawia nas w pozytywnej roli, jeżeli chodzi o perspektywy zapotrzebowania na gaz i czy będziemy zmuszeni awaryjnie go kupować z innych źródeł.
Lutowa podaż w Stanach Zjednoczonych 106,9 miliarda stóp sześciennych, czyli nieco ponad 0,5% więcej niż w styczniu, ale nadal daleko do 109,7, czyli rekordowego poziomu z grudnia. Podaż odbiła, chociaż produkcja gazu odbiła, chociaż na wschodnim wybrzeżu wciąż nie wróciła do normy, ponieważ niskie temperatury tam się wciąż utrzymują. Zapotrzebowanie już spada nam do poziomów, powiedzmy, lekkiej zimy, 147,4 miliarda na ten tydzień, czyli ponad 11% mniej. Przyszły tydzień 132,6, ma być cieplej niż zwykle co najmniej do 21 lutego. Przepływy do terminali eksportowych zrównały się z grudniowymi 18,5 miliarda stóp sześciennych, czyli prawie 4% więcej niż w styczniu. Tak więc mamy tutaj maksymalne w zasadzie wykorzystanie terminali eksportowych, mamy tutaj maksymalne zapotrzebowanie, które nie jest wcale takie wysokie, dalekie jest od rekordowego zapotrzebowania 180 miliardów. Mieliśmy bardzo duży, wręcz rekordowy dla tego okresu pobór gazu ziemnego z magazynów do 30 stycznia o 360 miliardów. Prognozowano troszkę większy, więc to też jest czynnik niestety prospadkowy, ale zapasy gazu zmieniły się. Obecnie są o 1,1% poniżej pięcioletniej średniej i 1,7% powyżej ubiegłorocznych zapasów. Te wartości były dużo wyższe, tak więc to jest czynnik, który powinien nam hamować troszkę te spadki. Jednak czy zatrzyma nam ceny powyżej trójki? Ciężko jest stwierdzić i tutaj głównym kluczowym czynnikiem będzie jak najbardziej oczywiście pogoda w Stanach Zjednoczonych w najbliższych dniach. Liczba odwiertów amerykańskich plus 5 punktów, 130 aktywnych punktów. To jest czynnik, który też oczywiście negatywnie odbija się na cenach surowca. Tak więc raczej perspektywa spadkowa, trudno mi stwierdzić, czy konsolidacja powyżej trójki, czy będziemy testować w stronę 2,60, ale 2,93,0 jest szansa, że w tym tygodniu zobaczymy. I może to być ciekawy punkt wyjścia na bardzo długą inwestycję w postaci inwestycji pod zimę przyszłego roku, że ceny poniżej trójki powinny jak najbardziej być czymś, co będzie nas wspierać w inwestowaniu już pod sezon zimowy 2026-2027. Tak więc dobry odpowiednik instrumentów też będzie w tym istotny, zwłaszcza jeżeli by się miały pojawić prognozy na upalne lato w Stanach Zjednoczonych. Rynek ropy naftowej po prostu czeka na rozwój sytuacji w Iranie. Tutaj nie jestem zaskoczony. Mamy tutaj bardzo ciekawy punkt wsparcia aktualnie na zniesieniu Fibonacciego, czyli 67,40. Tak to wygląda. W Stanach Zjednoczonych mamy jeden dodatkowy punkt, czyli 412 aktywnych punktów odwiertowych. Sama sytuacja pokazuje też, że będziemy mieli tutaj pewien wpływ w postaci wyników. W tym tygodniu poznamy wyniki kwartalne, m.in. BP, Centrus Energy, Duke Energy Corporation, Total Energies czy Enbridge, które są tutaj w tym tygodniu. Total Energies 11, Enbridge 12, Pozostałe spółki 10 lutego, które wymieniłem, więc jutro będzie też ciekawy, interesujący dzień. Również indyjskie rafinerie zaprzestają zakupu rosyjskiej ropy, przynajmniej jeżeli chodzi o dostawy w marcu i kwietniu. To, co już kupiły, to oczywiście zostanie dostarczone, natomiast więcej raczej nie powinno się tutaj przydarzyć. Tak więc sytuacja na rynku ropy naftowej jest relatywnie stabilna, jest w trybie oczekiwania. Tu nie ma co kruszyć kopii, nie ma co prognozować zmian, bo wszystko zależy od polityki i myślę, że rynek jest świadomy tego, że podczas trwającej olimpiady być może Trump i Netanyahu nie zaczną wojny. Mamy też nadzieję oczywiście, że Iran też nie, że jest to czas, który można poświęcić na próby dogadania się, choć z różnych stron płyną informacje, że jest to raczej niemożliwe, żeby obie strony, Iran i Stany Zjednoczone, wspierające Izrael, tak naprawdę nie dogadają się w kontekście jakichś tutaj kwestii spornych z Iranem. Pamiętajmy, że konflikt Stany Zjednoczone z Iranem rozpoczął się od wycofania się Stanów Zjednoczonych z umowy nuklearnej przez Donalda Trumpa podczas pierwszej kadencji, przywrócenie sankcji. Wątek nie został zakończony przez Joe Bidena i ta sytuacja dalej eskaluje. Więc wesoło nie jest. Dzięki wielkie, serdeczne za uwagę w dniu dzisiejszym. Ja naprawdę jestem mega wdzięczny za Waszą obecność tutaj i Wasze wsparcie, które dostaję w postaci komentarzy, które dostaję w postaci prywatnych wiadomości. Jednocześnie też chciałbym jak najbardziej przypomnieć, że konkurs Invest Cuffs jak najbardziej jest cały czas aktualny i bardzo będę wdzięczny za wszelkie głosy w kategoriach analityk i influencer na moją osobę. Dzięki wielkie i do zobaczenia, powodzenia na rynkach, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Dawajcie znać w komentarzu, co chcecie usłyszeć.